Witam Was zodiakalne wagi w czytaniu z prognozą na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Czego możecie spodziewać się w tym czytanku? Energie główne, esencja roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Sprawdzamy najważniejsze wydarzenia, um, które będą miały miejsce, wskazówki, ostrzeżenia, tego typu informacje możecie wyciągnąć. Um, dlaczego nie miłość, dlaczego nie praca na przykład. Zobaczymy, co wyjdzie, co będzie dla Was ważne w tym roku. Nie chcę osądzać z góry, że będzie tu miłość albo praca, nie. Wyjdzie miłość, będzie miłość, wyjdzie praca, będzie praca, wyjdzie trochę miłości, trochę pracy, to będzie trochę miłości, trochę pracy. Nie będę tutaj naciągać, tylko po prostu zobaczę, co będzie. Lubię konkrety, dlatego esencja tego roku dla Was. Warto sprawdzić swój ascendent. Zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia um, tego czytania, do komentowania oraz do udostępniania moich czytań. I przechodzę już do Waszego przekazu. No i pamiętajcie o tym ascendencie, który warto sprawdzać. Patrzymy, co dla wagi na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Z czym waga wchodzi w nowy rok? Piątka mieczy. Uważajcie na fałszywych ludzi, fałszywe osoby w waszym otoczeniu, niesprzyjające energie z zewnątrz niestety w osobach. Mm, więc tutaj nie ufać w nowych znajomościach od razu, bądź macie już fałszywe osoby w swoim otoczeniu i wiecie, o kogo chodzi. Tutaj nie pozwolić w żaden sposób wpływać na jakieś sytuacje. Najlepiej odcinać takie, um, takie osobowości z waszego życia, bo z jednej strony tutaj ktoś może udawać bardzo, nosić maskę, tak? Tutaj wam e, się uśmiechać i tak dalej do was, a za plecami nóż w plecy. Mm, więc no to taki jakiś, nie wiem, początek będziecie mieli dość nerwowy tutaj, jakieś takie sytuacje, kłótnie, może jakieś awantury, sprzeczki o coś, a, i troszkę szarpanina pomiędzy jedną osobą a drugą, pomiędzy wami a kimś drugim, tak? O coś walka jest. No, ktoś, żeby wygrać, to może nawet zniżyć się do tego poziomu, żeby tutaj udawać waszą stronę, jakoś się przymilać, a za plecami swoje robić. A więc e, tak to się ma na styczeń i początek roku. Więc uważamy wagi na te osoby niesprzyjające. Ktoś może też was coś wra-, wrabiać, jakieś plotki rozsiewać. E, pewne sytuacje będzie trzeba, e, no niestety prostować.
Luty, luty. Karta Sprawiedliwości, ja mówię, prawda wyjdzie. Jak w styczniu nie wyjdzie, brońcie się tak czy inaczej i ucinajcie takie znajomości. Jakaś pra-, pra-, prawda wyjdzie, jakaś tutaj, nie wiem, czy to może sądowe nawet kwestie są, prawnicze, adwokaci, prawnicy, urzędnicy, być może tutaj sądowo to tak na dużą skalę już u niektórych wag. U niektórych będą to mniejsze sprawy, u niektórych większe. Jakaś decyzja przychodzi, jest sprawiedliwość, czyli wraca też um, dobra karma do Was, a, ale jakaś racja jest Wam, um, jest po Waszej stronie. Jakaś racja, jakaś prawda i prawo. Więc wyjdzie na Wasze, tak czy inaczej. Mimo że ktoś będzie chciał namieszać. No, jeśli sprawa sądowa, to też tutaj e, z korzyścią dla Was wyrok, czy też e, decyzja sądu, może tak. Marzec, królowa buław, więc super, będzie stabilizacja. No tutaj nerwowo troszkę zaczynacie, ale jest w lutym się rozwiązuje ta kwestia, um, ta sytuacja, jest jakiś wyrok, jest jakaś decyzja sprawiedliwa, czy też sytuacja sama się rozwiązuje, tak, a, prawo karmy i tak dalej. Um, tutaj też może zadziałać, wyjdzie na wasze, bądź wy będziecie musieli określić jakąś relację, jakąś sytuację i podjąć korzystną, czy też odpowiednią decyzję, bo być może to wasza decyzja jest, a nie sądu, urzędnika, jeśli nie macie mm, spraw powiązanych z sądem, urzędnikiem, tak? A, natomiast jakaś wygrana tutaj jest, niezależnie od tego, czy będzie wyrok, czy też decyzja wasza, czy sądu, urzędu. Marzec, bardzo taki uczuciowy miesiąc, wrażliwość. A tutaj też powrócicie do tej równowagi emocjonalnej, bo tutaj się was buzuje, będzie was kosztować troszkę nerwów, ale marzec się uspokaja. Bardzo taki opiekuńczy miesiąc, nie wiem, jeśli jesteście mamami, no to rola matki bardzo tutaj mocno was się budzi. Być może wasza mama gdzieś tutaj a, będzie pełniła waszą rolę, będzie jakaś inna sprzyjająca wam kobieta będzie wsparciem dla was. Ale myślę, że też w dużym stopniu to wy tutaj wchodzicie w równowagę emocjonalną. I tak wygląda pierwszy kwartał, no, z takiej burzliwej energii w spokojną. Patrzymy dalej. Kwiecień, kwartał drugi. E, sąd ostateczny, uwalniacie się z czegoś. No, jakiś rozdział zostaje zamknięty w waszym życiu. Tutaj doprowadziliście sprawy do końca. Decyzja zapadła, wyrok zapadł. Jest uspokojenie, ale w kwietniu pokazują mi się e, tutaj no, możliwe powrót osób z przeszłości, ale ja to widzę bardziej jak kartę zakończenia pewnych e, spraw. Co przeszłe, to przeszłe, niech zostaje sobie w przeszłości, co przeszłe i niedobre dla mnie, e, otwieram się na nowe, więc tutaj jest takie otwarcie, dopełnianie jakiegoś cyklu, zamknięcie, stawiam krzyżyk na to, idę dalej. Nowy rozdział.
Więc będzie kończenie jakichś spraw, odrodzenie się, a być może jakieś sprawy powrócą, jeśli będą dla Was ważne. A więc tak to się ma. Jeśli chodzi o kwiecień, patrzymy na maj. Kwiecień, maj. No maj już bardziej stabilnie, tak? Nowy rozdział, nowa energia, świeży wiatr zawieje, super. Plany przyszłościowe. Stabilnie stoicie, tak? U, ustabilizuje Wam się jakaś sytuacja, może zawodowa, może miłosna, może życiowa. Ogólnie gdzieś będziecie patrzeć w przyszłość, coś planować, um, nie wiem, rozwój, pracę, um, zastanawiać się nad Waszymi kwestiami w Waszym życiu i uh, iść za tym, co bliskie Waszemu sercu, gdzieś tego de- decyzję podejmować na zasadzie tego, co czujecie, co pragniecie um, i czego potrzebujecie. Nowe drogi, nowe możliwości, nowe zmiany też. Czerwiec. W czerwcu szóstka monet. No mówię, zawodowo może gdzieś wyruszycie, pomocne osoby. Ktoś poprosi Was o pomoc, może Wy kogoś o pomoc, nowy kontrakt, nowa umowa, nowe przedsięwzięcie zawodowe może tutaj być, być może tak na zawodowo się odrodzicie, tak? Bądź życiowo ogólnie, ale sprzyjające osoby się pojawiają. A więc super. E, e, nowe sprzyjające kontakty no zawsze, zawsze są fajne, zawsze to jest fajne e, i miłe, tak? Jeśli mamy, możemy się do kogoś zwrócić, bądź poprzez jakąś znajomość gdzieś możemy się wzbić troszkę wyżej. No, no zawsze trzeba korzystać z wszelkich możliwości, jakie wszechświat nam śle. Na tej zasadzie, więc przyszłościowo, zawodowo um, jakoś tutaj się będziecie rozwijały, drogie wagi. Super to wygląda. Um, sukcesy zawodowe przede wszystkim, materialne, czy też jeśli chodzi o stabilizację w życiu. Trzeci kwartał i mamy lut, nie luty, lipiec, lipiec. Co w lipcu? Siódemka monet. Oczekiwanie na sukces. Widzicie, tu jest szósteczka, tu jest siódemeczka. A tu coś zasiejecie, to będziecie czekali na pierwsze plony, na jakieś, nie wiem, na, no, tak jak zakłada się firmę, no to pierwsze takie dni, miesiące są najważniejsze, oczekujemy efektów. I gdzieś tutaj miesiąc taki lipiec będzie powolny dla Was, powolniony. Dużo się tu nie będzie działo, będzie oczekiwanie na, na owoce Waszej pracy. Owoce przyjdą, tak, ale możecie poczekać na nie dłużej niż, niż się spodziewacie na przykład, tak? W ten sposób. Sierpień.
Mamy Królowa Buław. No w sierpniu już będzie stabilizacja i znowu te sprawy materialne, finansowe, będziecie stali już twardo na ziemi, będzie jakaś pewność, bo tutaj w lipcu jeszcze pewności nie ma. W tym czerwcu coś zaczynacie, no jest pomoc, jest plan, ale jeszcze nie ma pewności. Tutaj jakieś owoce będą, ale to jeszcze nie będzie a w takiej skali, w, która będzie dawała Wam tą pewność. No na ten sierpień pokazuje się, że będzie stabilnie i, i fajnie dla Was. Wszystko będzie pod kontrolą, e, sytuacja się ustabilizuje. No i plony będą, nie tyle będziecie otrzymywać owoce, to wszystko będzie jeszcze wzrastać, rozwijać się, więc to jest super. E, I wrzesień. E, wrzesień mamy Króla Monet. Znowu sprawy finansów, e, sprawy materialne. Jakiś starszy mężczyzna mi się pojawia, być może z którym będziecie współpracować bądź załatwiać jakieś sprawy. To może być partner tutaj, który odegra ważną rolę, być może szef bądź jakaś osoba inna, ale wpływowa na wasze kwestie materialne, kwestie zawodowe i może to być wpływ sprzy- sprzyjający dla Was. Ta osoba może być sprzyjająca w jakiś sposób, jakbyście, nie wiem, połączyli swoje siły, być może razem coś a, tworzyli, bądź gdzieś, no nie wiem, wspólny dom, wspólne małżeństwo. No, mm, tego typu kwestie też mogą być uwag, ale jest połączenie e, tych obu kwestii. Może być to partner stały, tak, ale może też to być inna osoba, um, koniecznie partner, osoba do współpracy, e, do tworzenia dalszych planów przyszłościowych, e, zawodowych w ten, e, w ten desent. Ta kombinacja też e, królowej e, monet i króla monet mówi często o dobranej parze e, pod względem mm, zawodowym, ale również może chodzić tutaj o związkowym, że w związku bardzo stabilnie idziecie razem. Więc tego typu kwestie i sytuacje widzę u Was w, w trzecim kwartale. I przechodzę do czwartego kwartału. E, kochani, kochani, czwarty kwartał, czyli październik. Co w październiku? As kielichów, super. Znowu lekka, fajna, przyjemna energia u Was. Pojednanie z kimś, być może w kwestiach zawodowych. Ogólnie ja tu widzę jakąś współpracę z kimś. Bądź, nie wiem, jak, jakbyście jakieś sprawy załatwiali materialne w, na przełomie sierpnia, czy też um, lip, no tak, sierpień, wrzesień, no to tutaj korzystnie to wygląda. E, jakaś dobra umowa, korzystna współpraca, bądź e, nie wiem, rozliczenie jakieś, czy, czy coś takiego. Mm, z kimś tutaj się dobrze dogadacie. No, macie w październiku as kielichów. Potencjał na nową miłość, potencjał na rozbudzenie miłości w związku obecnym.
Bądź być może widzę też możliwość poprzez jakieś kwestie zawodowe, e, jakaś miłość tutaj może mm, u Was się pojawić, czy też no, w kwestiach zawodowych tak możecie kogoś poznać, z kim początkowo będą łączyły Was sprawy tylko i wyłącznie materialne, tylko i wyłącznie zawodowe, a w dalszym ciągu gdzieś jakaś miłość, tutaj jakieś uczucie się zacznie wkradać. Listopad. Królowa Mieczy, znowu surowość, znowu analityczność, e, krytycyzm, więc tutaj jakieś uczucie może być, ale panienki być może nie do końca sobie pozwolą na jakieś uczucia, na jakieś miłości. Um, sceptycznie możecie do czegoś podchodzić, ale jest to w ogóle miesiąc decyzji, miesiąc spraw, y, które trzeba przemyśleć, podjąć decyzję, być może sprawy urzędowe, być może inne ważne kwestie życiowe, mogą być ucinane jakieś osoby w waszym życiu, niekoniecznie partnerzy miłośni, ale też um, tutaj znajomi, bądź jakieś znajomości, z których nic już nie wyciągacie, bądź ktoś od was wyciąga, a nic nie daje w zamian. W zamian. Ale też tutaj rzeczywiście w sytuacjach partnerskich, w, w pracy mogą gdzieś pojawić się jakieś uczucia, a waga może tutaj ucinać to uczu- uczucie, czyli odtrącać to, tak jakbyście mnie, tak jakby wagi myślały, no nie, praca to jest praca i żeby tutaj niczego nie pogorszyć, nie chcę żadnych uczuć, bo później będą uczucia, będzie miłość, a przyjdzie co do czego i będziemy się kłócić o wszystko. Na tej zasadzie. A, i grudzień, no ostatni miesiąc, grudzień, patrzymy. Król buław, no patrzcie, ee, na grudzień jeszcze jakiś mężczyzna wam się pojawia spod znaku ognia być może, ee, inne znaki, tak naprawdę wszystkie znaki mogą być, pamiętajcie o tym. E, ogólnie przypływ energii, e, przypływ tutaj mm, aktywności w waszym życiu. Być może wa- ważny jakiś nowy mężczyzna bądź mężczyzna z przeszłości się pojawi, który będzie odgrywał jakąś ważną rolę, bądź ktoś, kto będzie was popychał w jakąś stronę, e, żeby z czymś ruszyć, bądź gdzieś będziecie, staniecie w miejscu, nie będziecie wiedzieli, co zrobić, to ten mężczyzna przyjdzie z pomocą, on wskaże wam drogę, co i jak zrobić. E, w tym sensie. Ogólnie też ktoś do romansu, ktoś zainteresowany waszą osobą, ale tutaj wagi wygląda mi to trochę tak, jakbyście mieli dużo, dużo w ogóle mężczyzn wokół siebie, bądź więcej kandydatów, ale tak jakbyście były troszkę zamknięte na to wszystko. Są potencjały, ale waga z tego nie korzysta. I, i super, to jest wasza decyzja, tak? Mm, ale karty gdzieś was zachęcają, no pozwól sobie na coś, tak? Nie musisz się że, e, wychodzić za mąż, nie musisz tutaj nie wiadomo czego robić, ale możesz skusić się na jakieś małe przyjemności, tak? Oczywiście jeśli tego chcesz, jeśli nie, to też jest twoja decyzja, bo taki, taka chłodna em, Energia przy Was, no być może sparzenia przez jakieś e, wydarzenia w przeszłości, e, jakieś zranienia, no sparzenia i być może dlatego, no tutaj macie życzliwość, macie szansę. Um, mężczyźni są pod koniec roku, więc coś tak życie miłosne rozkręci Wam bardzo mocno, ale decyzje należą od Was, tak? Ja Wam nie powiem, co zrobicie, bo to zależy od Was. Są szanse, są możliwości. Ja myślę, że będziecie próbowali tutaj jakby pomału rozwijać te znajomości. Być może też to będą u niektórych wag znajomości, które właśnie tak pomału się będą rozwijały. Jest potencjał, no dużo osób życzliwych, z którymi nie, nie szczególnie musicie wchodzić w jakąś relację, w jakiś związek, ale taka możliwość zawsze jest. Czwórka zawsze jest otwarta, a decyzje należą do Was. Energetyczny grudzień, dużo działań, fajny mężczyzna, do romansu, nawet do związku, do przeżycia jakiejś przygody, powiedziałbym. Um, więc jak najbardziej można sobie pozwolić. A czy sobie pozwolicie, to zależy tylko i wyłącznie od Was, e, drogie wagi. Ale ogólnie też w ciągu całego roku na pewno będą mężczyźni się pojawiali, nie tylko pod koniec grudnia, ale pod koniec grudnia pokazują mi się mężczyźni, na których warto zwrócić uwagę. E, jednakże ostateczne decyzje, wiadomo, należą tylko i wyłącznie do nas i pamiętajcie o tym, że jest to esencja roku, najważniejsza energia, co się będzie działo, na co zwrócić uwagę, ostrzeżenia, wskazówki i tak dalej. Na tym się skupcie. E, ogólnie na miłość i pracę będziemy patrzeć w każdej tygodniówce też e, i e, w czytaniach miesięcznych. Raz jeszcze zachęcam Was do rozejrzenia się po kanale, obejrzenia czytań, których być może jeszcze nie obejrzeliście, bądź w ogóle może jeszcze żadnego czytania nie obejrzeliście. Oprócz tego zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, do udostępniania moich czytań, do reakcji, do polubień i komentarzy. Wszystkiego dobrego w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, drogie wagi. Wszystkiego naj, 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 dużo szczęścia w realizacji Waszych planów i celów um, i wzrostu, wzrastania, tak? Pobierania ważnych lekcji, abyście mogli wzrastać. A raz jeszcze wszystkiego dobrego, serdecznie pozdrawiam Was. Um, co? Zachęcam Was um, do rozejrzenia się po kanale. Widzimy się w kolejnych czytaniach, które będą um, pojawiały się na moim kanale.